Ciężko, ciężko w tych czasach. Takiego prosiaka swojskiego, wyhodowanego na ziemniakach i pokrzywach. <laughs> No. Aj, boczuś, boczuś, się nie mogę doczekać. No, kolorek już łapie. Łupina z cebuli robi robotę powoli. Kolorek coraz ciemniejszy, fajnie już to zaczyna wyglądać. Ładnie wygląda ten boczuś. Ale temperatura mi tutaj spadła na 7-9. W takim przypadku, no to trzeba to przykryć i podbić temperaturę do góry. Tak to właśnie jest. Trochę trzeba biegać przy tym. Bo ta temperatura nam tak faluje. Ale to nic. Wszystko się da zrobić. Proces parzenia zakończony. Tak wygląda.